Zrobić sekundę ciszy dla PogChampa. A teraz coś smutnego. Poproszę Biblet Humpy. Niniejszym spotkaliśmy się na tym Twitch czacie, żeby pożegnać emotikonkę, która zaczęła wiele dobrego, wiele złego, ale na pewno przyczyniła się bardzo dużo do rozwoju Twitcha jako platformy. Zebraliśmy się tutaj, żeby pożegnać w spokoju emotikonkę PogChamp, która została usunięta w dniu wczorajszym, a raczej dzisiejszym, z serwisu Twitch TV. PogChamp is gone. Emotikonka PogChamp została usunięta z takiego powodu, nie z powodu czatu, nie z powodu tego, że ktoś jej źle używał, ale ziomek, który po prostu był twarzą tej emotikonki, wspiera teraz zamieszki, które się odbywają, brutalne zamieszki w Stanach Zjednoczonych i Twitch nie chce mieć z tym nic wspólnego. Z jednej strony im się nie dziwię, że nie chcą mieć nic wspólnego i wolą usunąć i po prostu odsunąć się od tego. Z drugiej strony to jest tylko emotikonka na Twitchu i hashtag kto pytał w ogóle. Ale skoro Twitcha bardziej obchodzi opinia na Twitterze, aniżeli opinia jego użytkowników, to musieli to usunąć. Czy słusznie, czy niesłusznie, nie mi to jest oceniać. Wszyscy sobie możemy to ocenić, ale możemy wszyscy zrobić sekundę ciszy dla PogChampa. No chyba że ktoś stawi na FrankerFaceZ PogChampa i po prostu dodamy takiego nieoficjalnego PogChampa i cały czas będziemy mieli funkcjonującego PogChampa, a poza tym każdy i tak korzysta z Pogu, Pogo i innych PogChampów, co nie? No zawsze można po prostu użyć Better Twitcha, którego i tak każdy na czacie używa, zatem no w sumie. <laughs> No w sumie. Poproszę Pogu. Poproszę Pogu.